Cześć, witam Was w piątkowy wieczór. Piątek, a u mnie 13 live. Mam nadzieję, że nie będzie pechowy. Ja generalnie nie wierzę w coś takiego jak pech. Każdy z nas kreuje swoje życie, swoją codzienność i tak naprawdę nasz los jest w naszych rękach. Mam nadzieję, że Wasz dzisiejszy dzień minął bardzo dobrze. U mnie dużo emocji, bardzo fajny, fajny dzień za mną. Muszę się z Wami podzielić, że byłem dzisiaj po raz pierwszy z powrotem w biurze po 8 miesiącach pracy z domu, pracy zdalnej, tylko i wyłącznie będąc ze znajomymi członkami mojego menedżerskiego zespołu w firmie, w której pracuję. I dzisiaj zobaczyliśmy się wszyscy w takim dość szerokim gronie po raz pierwszy od 8 miesięcy. I to były dla mnie duże emocje, bardzo fajne doświadczenie. Chyba będę jednak częściej do nich <laughs> zaglądał. Jeśli chodzi o temat dzisiejszego live'a, chciałbym Was krótko przeprowadzić przez temat, który dla wielu jest ważny, dlatego że sporo osób, które dziś zastanawia się nad przyłączeniem do danego zespołu czy współpracą z daną firmą w network marketingu, kiedyś już miało w przeszłości jakieś doświadczenia i albo pracowało z jakąś firmą, albo z jakimś zespołem. Te doświadczenia najprawdopodobniej nie skończyły się najlepiej, skoro dziś przyglądają się albo nie współpracują z daną firmą. Dlatego też ten live, żeby właśnie do Was, do tych osób odezwać się i chwilę z Wami porozmawiać. Dokładny temat live'a to, czy warto po raz kolejny zaangażować się w marketing sieciowy, jeśli raz czy dwa razy mi się nie udało. Ja myślę, na samym początku odpowiem na to pytanie. Ja myślę, że warto, dlatego że jeśli jesteś osobą, która ciągle w środku czuje, że to jest coś, co chciałaby robić, jeśli jesteś osobą, która już raz czy dwa razy spróbowała, nie wyszło ci z różnych powodów, bardzo często możliwe, że nawet nie wiesz, z jakiego powodu ci nie wyszło, natomiast nadal masz gdzieś w środku przekonanie, że chciałbyś spróbować, to ten live jest dla ciebie. Jeśli już od długiego czasu się przyglądasz i myślisz, że marketing sieciowy jest czymś fajnym, podoba ci się, jak działają tutaj ludzie, to ten live jest dla ciebie. Jeśli obserwujesz innych i widzisz, że mają sukcesy, że realizują swoje cele, chociażby takie niewielkie, założyli sobie chęć dorabiania czy osiągania dodatkowego dochodu, na przykład w wysokości 500 zł, 1000 czy 2000 i widzisz, że realizują to z powodzeniem, i nadal się zastanawiasz, to ten live jest dla Ciebie. I co chciałbym Ci przez to powiedzieć? Przede wszystkim chciałbym zwrócić Twoją uwagę, że teraz jest bardzo dobry czas. Bardzo dużo ludzi przekonuje się do marketingu sieciowego. Ludzi, którzy słyszeli o nim, ale nigdy nie mieli żadnych doświadczeń i nie pracowali. I teraz końcówka roku, choć nie tylko, bo przez ostatnie kilka miesięcy, kiedy na rynku pracy takiej tradycyjnej, etatu, czy też na przykład w biznesach tradycyjnych wiele różnych rzeczy się podziało. Niestety nie na dobre to wyszło i pracownikom, i pracodawcom. Więc zdecydowanie ten rynek odżył. Wiele osób się przygląda teraz współpracy z firmami, które działają w tym modelu, właśnie w network marketingu. I to jest bardzo dobry czas do tego, żeby w tym momencie dołączyć i budować razem z nami stabilny biznes. To jest właśnie moment, kiedy my nabieramy rozpędu, kiedy nasze zespoły się mocno rozpędzają i jest to okazja dla Ciebie, żebyś dołączył do już rozpędzającego się pociągu, do osób, które mają plany, które widzą siebie, które widzą siebie w konkretnym miejscu, rozwijają się i możesz być częścią tego, jeśli tylko będziesz chciał spróbować, jeśli tylko będziesz chciała podjąć decyzję i odważysz się na ten jeden krok. Chciałbym Cię zachęcić do tego, żebyś się nie sugerowała czy nie sugerował opiniami innych osób, jeśli to nie są Twoje doświadczenia. Dlatego, że za chwilkę Wam podam kilka przykładów, jak to może wyglądać. Natomiast myślę, że jednak warto odważyć się, zdecydować na to, żeby nabrać swoje doświadczenia. Często dzieci tak mają, my dorośli próbujemy je wychowywać i przestrzegać przed różnymi rzeczami, czy pokazywać im pewne nauki, dawać, natomiast one chcą sprawdzić same. I bardzo dobrze, bo to, czego się nauczą same, zostaje im w głowach i dzięki temu mają doświadczenia, których nie są w stanie nabyć tylko przez to, że my im o czymś powiemy. I tak samo proponuję Ci właśnie nie opierać się na opiniach innych, tylko przeżyć te rzeczy i nabyć te doświadczenia samodzielnie. Zastanów się, czy jeśli raz na przykład strułeś się w jakiejś restauracji, bądź nie smakowało Ci jedzenie, tak bardzo Ci nie smakuje jedzenie, że powiedziałeś sobie, kurde, chyba wolę jednak robić samodzielnie w domu i jeść w domu, to czy mimo wszystko nigdy więcej nie poszedłeś do żadnej restauracji? Albo zastanów się, czy jeśli w jakimś związku Ci się raz nie powiodło, zawiódł Cię partner, czy mimo to po jakimś czasie, kiedy rany się zabliźniły, nie zdecydowałeś się na związanie się z nowym partnerem. Pewnie byłeś dużo ostrożniejszy, przyglądałeś się różnym rzeczom, natomiast prawdopodobnie jednak podjąłeś decyzję, czy podjęłaś o tym, żeby związać się ponownie z jakąś osobą.
Albo taki temat na czasie, czy jeśli słyszałeś opinię innych, że jazda na nartach jest niebezpieczna, bo można sobie złamać nogę, to czy będąc w okolicach stoku nigdy nie myślałeś, nie myślałaś o tym, żeby spróbować, żeby wsiąść na narty, zapiąć je do butów i zjechać ze szczytu i spróbować, jak to jest? Myślę, że warto te doświadczenia zbierać samodzielnie i zachęcam Cię do tego, żebyś tak robiła. Czyli zwracam się jeszcze raz do Was, do tych osób przyglądających się, do osób, które przyglądają się mi, które przyglądają się naszemu zespołowi. Jeśli nadal się zastanawiasz, to przestań się zastanawiać, tylko spróbuj. Jeśli się przyglądasz, to przestań się przyglądać, tylko się do nas odezwij, tylko odezwij się do mnie na Messengerze, czy przez inny kanał komunikacyjny, jak tam wolisz, czy zostaw namiary do siebie w komentarzu, napisz, że chciałbyś prosić o kontakt, zostaw jakiekolwiek emoji i ja się do Ciebie odezwę, jeśli któryś z tych sposobów jest dla Ciebie łatwiejszy, bo brak Ci śmiałości. Natomiast nie trwaj ciągle w tej fazie podglądania i przyglądania się, bo tak jak mówię, teraz jest najlepszy moment, szczególnie na końcówce roku, żeby ustawić sobie plan i ten nowy rok rozpocząć z przytupem i zrobić coś dla siebie i dla swojej rodziny. Chciałbym Wam ten temat ułatwić i jeśli naprawdę zastanawiacie się nad tym, żeby wrócić do tej branży, pogodzić się trochę z nią, czy spróbować dać jej drugą szansę, to weźcie pod uwagę następujące wskazówki. Tak naprawdę ja bym się skupił na trzech rzeczach, które sobie tutaj zapisałem, które doradzałbym Wam, abyście zweryfikowali, zanim się zdecydujecie na ponowną współpracę. Przede wszystkim sprawdźcie firmę. Czy firma jest właściwa, czy produkty, które oferuje, są właściwe, czy są to produkty wysokiej jakości, czy klienci chętnie sięgają po te produkty. Posprawdzajcie opinie klientów na temat tych produktów. Sprawdźcie, jaką ma ta firma historię, ile lat jest na rynku, gdzie działa, w jakich krajach, jakie posiada certyfikaty, jakie posiada zasady działalności. Czy posiada jakiś jasny system pracy, czy ten system jest zawiły i zagmatwany i wy nie jesteście w stanie się z niego rozeznać. Czy osoby, które z nią współpracują, mówią szczerze i otwarcie na temat tej firmy i na temat tego, jak tam się zarabia. Sprawdźcie sobie te rzeczy pod kątem wiarygodności firmy, z którą chcecie ponownie podjąć współpracę. Kolejną rzeczą to jest sprawdźcie ludzi, którzy współpracują z taką firmą. Dla mnie tak naprawdę i dla wielu osób, które są w temacie, to osoby przyciągają do danej firmy. Oczywiście produkt ma bardzo duże znaczenie, natomiast produkt jest jedynie narzędziem. Ważne, żeby on był bardzo dobrej jakości, natomiast to jest ciągle narzędzie w waszych rękach.
Biznes i zespół, i swój sukces będziecie budować razem z liderem, którego wybierzecie i z którym zdecydujecie się współpracować. Dlatego sprawdźcie ludzi, którzy działają w tej firmie. Zobaczcie, czy będziecie mogli liczyć z ich strony na wsparcie, na profesjonalne działanie, na to, że was poprowadzą, że wam pokażą, jak działać. Sprawdźcie, czy nie oszukują innych, sprawdźcie, w jaki sposób się komunikują, czy są otwarci, czy otwarcie mówią o firmie, czy zapraszają was do współpracy, ale niewiele mówią i tak naprawdę nie chcą dzielić się informacjami. Zobaczcie, czy to są osoby, które są silne i zbudowane na tyle, żeby was poprowadzić, czy to są osoby, które dziś wam w jakiś sposób imponują, bądź są w stanie dać przykład, z którego wy możecie czerpać. To jest, myślę, jedna z najważniejszych rzeczy. No i ostatnia rzecz, trzecia, to jest sprawdźcie etykę i profesjonalizm działania. Czy ta osoba, z którą się zdecydujecie współpracować, bo tak jak powiedziałem, tak naprawdę ludzie i człowiek i lider, który was będzie prowadził, jest tutaj najważniejszy. Sprawdźcie, czy taka osoba jest etyczna. Co przez to chcę powiedzieć? Czy działa zgodnie ze sobą, czy jest prawdziwa, czy to, co mówi do was, to tak naprawdę wygląda, czy na przykład nie wyolbrzymia, nie mówi, że można tutaj zarobić 50 tysięcy złotych, a tak naprawdę sama niewiele zarabia. Owszem, będzie tak na początku, że na początku drogi będziecie zarabiać i ta osoba i wy prawdopodobnie no niewiele będziecie od jakiegoś tam pułapu startować. Natomiast czy ta osoba ma w swoim najbliższym kontakcie, otoczeniu kogoś, kto takie pieniądze zarabia, że wiecie, będziecie mieli pewność, że możecie uczyć się od kogoś, kto już tą drogę przeszedł. Profesjonalne działanie, co mam na myśli? Chodzi mi o to, że nie jest to osoba, która co jakiś czas będzie się pojawiała, potem nagle zniknie przez miesiąc i nie będziecie mogli się z nią skontaktować. Czy to jest osoba, która działa regularnie, czy jest wytrwała, czy sposób, w jaki się komunikuje i opowiada o firmie, czy o produktach, nie razi Was, nie jest w jakiś sposób nachalny, czy nie powoduje, że od razu Was to odrzuca. Musi być jakaś chemia między Wami a tą osobą, abyście po prostu się wzajemnie znosili, aby Wam się dobrze współpracowało i abyście mogli się dogadywać i iść w ramię w ramię, realizując swoje cele. Pamiętajcie, że poprzednie doświadczenia, które mieliście i które mogliście mieć, nie determinują tego, jaka będzie wasza przyszłość, ani nie determinują tego, jak wygląda wasz dzisiejszy dzień.
I te doświadczenia są na pewno ważne, natomiast nie zwracajcie na to uwagi, jakby nie skupiajcie się tylko na tym. Na sam koniec chciałbym Was zaprosić do współpracy ze mną. Chciałbym Was zachęcić do dołączenia do mojego zespołu. Dajcie się poprowadzić, nie bójcie się tego, że ktoś Wam będzie pokazywał ścieżkę, którą Wy możecie pójść. Dlaczego zachęcam Was do tego, żebyście dołączyli do mojego zespołu? Dlatego, że nasz zespół niezmiennie już od kilku miesięcy, kilku dobrych miesięcy zajmuje pierwsze miejsce w Forever, ma najlepsze wyniki. Bardzo często zajmuje pierwsze miejsce, natomiast wielokrotnie znajduje się w pierwszych top najlepszych zespołów w Polsce. Współpracuję bezpośrednio z jedną z najlepszych liderek w Polsce, z jedną z 6 topowych osób, które współpracują z firmą już od wielu lat i osiągają bardzo dobre wyniki. Nasz zespół oferuje szkolenia, mentoring, prowadzenie, także nie zostaniecie sami, będziecie prowadzeni i będziemy Was wspierać. Mamy spotkania, na których dzielimy się informacjami i wzajemnymi doświadczeniami, przerabiamy sobie różne tematy, tak żeby się wspierać i sobie wzajemnie pomagać. Pracujemy w grupach messengerowych i facebookowych, także jesteśmy w codziennym kontakcie, wymieniamy się informacjami i pomagamy sobie w kontaktach z klientem, z partnerami biznesowymi, także jesteśmy na co dzień do dyspozycji. Działamy profesjonalnie i etycznie i to mogę Wam powiedzieć i zagwarantować. Myślę, że przez jakiś czas, jeśli już przyglądaliście się mojej aktywności, to możecie mieć śmiało takie wrażenie i możecie śmiało sobie to zweryfikować, sprawdzając mój profil bądź profil mojej partnerki biznesowej Moniki Walkiewicz. Pozwalamy osobom z naszego zespołu, ja szczególnie, na to, aby działały zgodnie ze sobą, aby rozwijały się i kreowały taki obraz siebie i taki biznes, taki zespół, jak one się czują, że ze sobą i z osobami, z którymi chciałyby współpracować, taki, żeby był zgodny z ich charakterem i przekonaniami. Natomiast nadal oferujemy im system, oferujemy im wsparcie i dzięki temu one mogą realizować siebie, natomiast wiedzą, jak to robić i mają wytyczoną ścieżkę, dzięki temu mogą to robić łatwiej. Tyle jeśli chodzi o krótki przekaz, który mam dla Was dzisiaj. Mam nadzieję, że mój pies, który mnie tutaj nachalnie próbował atakować, który się wspinał na swoje legowisko, który po całym dniu mojej nieobecności się za mną stęsknił, za bardzo mi nie przeszkodził w tym live'ie i nie słyszeliście dziwnych odgłosów, które zakłócały trochę, bo ja zobaczę, jak to będę <laughs> odsłuchiwał, jak to naprawdę wyszło. Tymczasem bardzo Wam dziękuję za odsłuchanie. Jeśli będziecie odsłuchiwać tego live'a, to bardzo Was proszę o komentarze, o serduszka, o jakieś inne reakcje. Zawsze mi jest miło przeglądać potem, jak reagujecie na te filmy. No a jeśli uważacie, że to było sensowne, że to było ciekawe, to dajcie znać w komentarzu. No i jeśli oglądacie retransmisję, to napiszcie, że oglądacie to po prostu z nagrania, żebym wiedział też, ile osób trafia później na to wideo. Bardzo Wam dziękuję, życzę Wam powodzenia, życzę Wam dobrego weekendu, jeśli się nie będziemy słyszeć, i przemyślcie sobie te rzeczy, o których dzisiaj mówiłem, na spokojnie przez weekend i śmiało odezwijcie się do mnie. Pozdrawiam Was, cześć.